Witajcie, zapraszam do rozkładu o miłości. Niespodzianka. Co może zaskoczyć Cię w najbliższym czasie właśnie w miłości? Są trzy opcje, wybierzcie sobie jedną z kart. Pamiętamy, rozkład ogólny, nie rezonuje ze wszystkimi. Bierzecie tylko jeśli coś jest dla Was. A ja zaczynam od tej opcji. Co to może być za niespodzianka? Jakie tutaj są energie, które mogą zaskoczyć kogoś? O, tutaj dla tej opcji może być jakieś wyjaśnienie jakiejś sytuacji, jakaś klarowność, zrozumienie, więcej informacji na dany temat. Coś dla mnie staje się jasne, jasne i to bardzo jasne. Ale fajna energia. Dzięki temu, że nie wiem, albo się czegoś dowiadujecie, albo w was po prostu przychodzi wam w głowie taki nagły, taki jest rozbłysk tego światła, takie olśnienie i poczujecie ulgę. No bo jak to się zadziewa, to przestaje się w końcu czymś martwić. Coś ze mnie spada, spływa wreszcie. Zakończenie trudnego czasu. No bo takie tu były pokazane lęki, ta kobieta, ona nie może spać, ona taka tutaj przestraszona, zmartwiona, gdzieś ktoś, nie wiem, ktoś ją tak jakby trochę przerażał, myśl o kimś albo sytuacja z kimś i ona sobie w głowie tak tutaj kreowała zbyt wiele, może tak napiętnowała to w swojej wyobraźni tak niezdrowo. No i co? I dobrze, i wreszcie się z tego uwolni. Koniec. Zrzuca z siebie, zrzucacie z siebie to, co was gdzieś ciągle trzymało, bolało, limitowało, było niewygodne. Uwięzienie takie, uwięzienie mentalne albo uwięzienie w jakiejś sytuacji życiowej, w której byłem bez ruchu, no bo coś mi nakazywało być tak, tam, robić to, a teraz to ja wreszcie się wypuszczam z tego. Wyzwolenie. I to dzięki temu, że coś do mnie dotarło, ja coś zrozumiałam, ktoś mi coś powiedział, przyszły do mnie jakieś wieści. No i to jest dobra energia, bo ona przynosi takie pozytywne wibracje, dużo więcej radości będzie. Takie poczucie ulgi, które jest bezcenne.
I tutaj dla niektórych królowych, uwaga, może to być związane z takim młodzieńcem, który, nie wiem, albo jest taki bliżej nieokreślony, sam nie wie, czego chce i on może tutaj powodować jakiś zamęt Wam w życiu, w głowie. I te wieści, ta cała sytuacja dotyczy właśnie jego, spraw związanych z nim, ale niekoniecznie, bo tak, albo to będzie, to jest taka, powiedziałam, młodzieniec, różnica wiekowa pomiędzy Wami, no bo Wy się tak prezentujecie godniej, dojrzalej, świadomiej, ale to może on nawet nie być młodszy, tylko po prostu taki mentalnie niedojrzały do Was, bo na innych w ogóle jesteście poziomach. Co by nie było, <clears throat> zaczyna tutaj uśmiechać się szczęście, przychodzi radość, przychodzą lepsze czasy, po prostu dla tej królowej, która się wyswobadza. No i dobrze. Dobrze, opcja druga. Co tutaj? Jaka niespodzianka, co może zaskoczyć? Ojej. No tutaj to może wyrwać z butów i uwaga, jak się nie spodziewaliście, to przychodzi ten ktoś z przeszłości waszej. Znaczy to nie musi być wcale jakaś daleka przeszłość. To jest ktoś, z kim wy macie coś nieskończone, nieprzerobione, z kim coś was bardzo mocno powiązało. Tu są pokazani kochankowie, którzy się w sobie zatopili, zapatrzyli. No może to mogą być dziwne okoliczności, mogą być jakieś trudne, bo tutaj jest taki troszkę to zawiłe, mogą być energie trzecie jakiegoś typu, sytuacje, osoby, no różne rzeczy mogą być energiami trzecimi. Może być po prostu im niewygodnie, niesprzyjająco było i coś się zadziało i teraz to jakby odżywa, jest jakaś reaktywacja, bo te dusze, one za sobą tęsknią. Tu jest ciągle takie życie czymś, no w ogóle to mocne ukorzenienie. Aleście tutaj naprodukowali. Bardzo tak, nie wiem, macie piękne wspomnienia, które są wartościowe i takie przyjemne dla obu stron i emocjonalnie wiele te osoby dla siebie wzajemnie znaczą i jest to rozmyślanie i są te powroty jakby w tą przeszłość. No i co? I my próbujemy się tutaj godzić i to zaskakuje i to nie wiem, kiedy się zadzieje i jak, ale zaskoczy bardzo. To dosłownie przywali jak piorun, no, w burzę.
No, niespodziewanie, bardzo dużo, jeśli chodzi intensywna komunikacja, aż zawrze, aż się zagotuje, aż tutaj może zatrząść się ziemia. Jak oni się spotykają, jak oni na siebie patrzą. Tu ziemia drży, tu idą informacje i bardzo dużo kontaktu. Albo wy się umówicie na kaweczkę, na wineczko, na randeczkę, na cokolwiek, co tam się umawialiście. Chodzi o to, że wy macie do siebie uczucia, które cały czas o sobie przypominają i te duszyczki znowu do siebie, znowu do siebie. Jest łączność, jest jakaś reaktywacja czegoś i to Was może mocno zaskoczyć. Dobra. I ostatnia opcja. Ojejku. No a tutaj to w ogóle jakaś miłość, nie wiem. Bliźniacze płomienie, bratnie dusze, no. Cokolwiek to jest, ale bardzo, bardzo silne. I no ale co? Jak wy to czujecie oboje? Tu jest tak, on jest gdzieś tak sam i tak myśli. Przeżywa dogłębnie tutaj coś mężczyzna. Tą miłość przeżywa. Ma świadomość czegoś, że to ważne, że to głębokie, że to właśnie to, że to ona. To się tak stało, to się tak dzieje, to mi dało szczęście, daje radość, to jest to, tylko że ja jestem jakiś taki rozdarty, przeżywam coś, zagubiony. No ale to was zaskoczy? Ja nie wiem, ten mężczyzna chyba będzie się chciał z wami albo skontaktować, albo wyśle wam jakąś wiadomość, albo się czegoś dowiecie o nim, bo to jest coś związane z kimś, kto gdzieś tam jest on w swoim świecie jakimś żyje, bo on jakby ma jakieś swoje życie, swój świat. Wy nie jesteście na tym samym statku miłości. Nie, wy oboje jesteście w wodzie, oczywiście, bo to jest wasza wspólna woda, ta wasza uczuciowość, ale on jakby nie mogący pozwolić sobie na to, aby zostawić ten swój stateczek i przyjść na wasz stateczek. To nie. To on cały czas pokazuje, że nie, ale tutaj Jakaś świeżoneczka pomiędzy wami wypływa na tej wodzie, bo tak dłużej już nie mogła i znajduje takie miejsce, gdzie sobie może ponurkować głębiej. I jak tam nurkuje, to tam jest tak kolorowo, tak pięknie, są jakieś takie rybeczki, tak się robi tutaj kolorowo, malowniczo, egzotycznie. Tylko że i tak, on ma jakąś trudność, ten człowieczek, bo nie wiem, to jest albo jakiś wybór, albo jakaś decyzja, coś, co jest nic z tym nie zrobione, jakby niedokonane. I ten ktoś cały czas przeżywa dogłębnie w sobie całą tą waszą sytuację miłosną i on, albo nie wiem, chyba się do was odezwie, albo wyśle wam jakąś wiadomość, jakąś energię, jakiegoś strzała wy dostajecie, bo on cały czas, wy jesteście dla siebie ważni. No, tylko uważajcie, bo jeśli ta osoba się pojawi, znowu zacznie coś do was, bo jest taki niewystygnięty w okolicy serca, to nie prowadzi, nie pokazują tutaj karty na ten moment, aby to prowadziło do jakiejś stabilizacji, do zmiany, nie. On ciągle w swoim jakimś świecie i taki może mieć podejście do tego, cały światopogląd, że no nie może jakby tego zmienić czegoś, choć ma poczucie głębokiego przywiązania i tej więzi, która was ze sobą łączy, no to świadomość tego wielką ma i tak jakby może będzie się chciał trochę z tym obnażyć, może porozmawiać, może tutaj doprowadzić do jakiegoś dialogu, do jakiegoś takiego kompromisu, załagodzenia, podania ręki. No nie wiem, no różne to rzeczy mogą być w tej takiej, to jest energia świeżości, takiej lekkości, która niesiona jest tak prosto z serca do człowieka. Coś wam da o sobie znać, coś tutaj jakby drgnie, z tym, że mówię, to nie wywróci wszystkiego i nie zmieni się diametralnie sytuacja, ale możecie sobie albo porozmawiać, albo dostać jakieś informacje od tej osoby i to Was zaskoczy. Być może zaskoczy Was fakt, że ten ktoś żyje jeszcze tym czymś, że to dla niego jest takie ważne też, ale nie wiem, czy on to tak powie, bo to wygląda, jakby głębił w sobie te wszystkie uczucia, emocje bardzo, bardzo i tak nie chciał ich okazywać, bo to jakby było niezgodne tutaj z czymś. Dlatego jest tak rozdarty i pokazuje taki ma smutek i zagubienie w tych oczach, trochę przerażenie też. Co teraz zrobić, co z tym wszystkim robić? No to tu coś się dzieje na linii kontaktu. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.